Którego czytamy sobie Pismo Święte i czytamy Stary Testament. Spotykamy się codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej, w miarę e, możliwości oczywiście. Czasem coś wypada. Natomiast e, staram się włączyć regularnie, zawsze o dziewiątej, właśnie po to, żebyśmy mogli czytać razem. Ci, którzy tego chcą, potrzebują, ale też ci, którzy jeszcze o tym e, nie wiedzą, że chcą <laughs> czy potrzebują, e, bo właśnie tymi spotkaniami mam nadzieję e, też e, zainspirować do czytania Pisma Świętego, bo w moim życiu mm, odgrywa bardzo dużą rolę, ale nie zawsze tak było. Kiedyś w ogóle u mnie w domu Pisma Świętego nie było i nigdy się go w domu nie czytało. Zaczęłam do, czytać dopiero kilka lat temu i opisuję tę historię w moich książkach, które są dostępne na w w w kropka dorota ozog kropka p l, więc nie będę się powtarzać. I przechodzę do czytania, a jesteśmy w Księdze Psalmów, więc Psalm dziewięćdziesiąty pierwszy. <clears throat> O, jak pięknie, pod osłoną Najwyższego. Czytałam kiedyś taką książkę Pod osłoną, naprawdę piękna. <clears throat> Kto mieszka pod osłoną Najwyższego, kto przebywa w cieniu Wszechmocnego, ten mówi do Pana: ucieczko moja i twierdzo moja, Boże mój, któremu ufam, bo On wybawi cię z sidła ptasznika i od zgubnej zarazy. Piórami swymi okryje cię i pod skrzydłami Jego znajdziesz schronienie. Wierność Jego jest tarczą i puklerzem. Nie ulękniesz się strachu nocnego, ani strzały lecącej za dnia, ani zarazy, która grasuje w ciemności, ani moru, który poraża w południe. Chociaż padnie u boku twego tysiąc, a dziesięć tysięcy po prawicy twojej, ciebie to jednak nie dotknie. Owszem, na własne oczy ujrzysz i będziesz oglądał odpłatę na bezbożnych, dlatego że Pan jest ucieczką twoją, Najwyższego zaś <clears throat> uczyniłeś ostoją swoją. Nie dosięgnie cię nic złego i plaga nie zbliży się do namiotu twego, albowiem aniołom swoim polecił, aby cię strzegli na wszystkich drogach twoich. Na rękach nosić cię będą, byś nie uraził o kamień nogi swojej. Będziesz stąpał po lwie i po żmii, lwiątko i potwora rozdepczesz. Ponieważ mnie umiłował, wyratuję go, wywyższę go, bo zna imię moje. Wzywać mnie będzie, a ja go wysłucham. Będę z nim w niedoli, wyrwę go i czcią obdarzę, długim życiem nasycę go i ukażę mu zbawienie moje. Eee, piękny. Po prostu piękny jest ten psalm.
Naprawdę. Psalm dziewięćdziesiąty pierwszy to był. Warto go sobie na spokojnie jeszcze raz przeczytać, przemyśleć, wrzucić jako ziarno do swojego serca, może nawet wydrukować i gdzieś tam przywiesić w widocznym miejscu domu. Myślę, że bardzo, bardzo może też właśnie stymulować i pomagać. I przechodzimy do Psalmu dziewięćdziesiątego drugiego. Dziękczynienie za dobrotliwe rządy Boże. Psalm pieśń na dzień sabatu. Dobrze jest dziękować Panu i opiewać imię Twe, o Najwyższy, obwieszczać z rana łaskę Twoją, a w nocy wierność Twoją. Na lutni o dziesięciu, ja tylko się tutaj zatrzymam, opiewać, obwieszczać z rana łaskę Twoją. Jak bardzo zmienia się życie, gdy e, mm, albo wskutek decyzji, albo wskutek inspiracji, nie wiem, bo to może być różnie, ale gdy zaczynamy dzień właśnie z takim już po, już po przebudzeniu nastawieniem wdzięczności, naprawdę, nawet dla eksperymentów warto sobie to zrobić, że, że po prostu pierwsza myśl, przywołać ją, jeśli jeszcze nie jesteś przyzwyczajona do tego, żeby budzić się z wdzięcznością, bo pierwsza myśl często e, tak bywa u ludzi, że jest czarna, co dzisiaj znów złego się wydarzy, co dziś muszę zrobić, a czego nie umiem, albo się boję, albo co tam trudnego, albo co się źle potoczy, nie? Albo jak znowu muszę iść do tej pracy, której nie cierpię. Więc często jako pierwsze pojawiają nam się właśnie te myśli takie negatywne e, i mm, potem jesteśmy też do tego przyzwyczajeni, czyli to się pojawia samo, bezwiednie. Nie musi tak być, ponieważ te pierwsze myśli programują nasz cały dzień, ponieważ te pierwsze myśli mogą wpływać na samopoczucie całego dnia, bo z jakim nastawieniem wstajemy, tak może potem nam się gdzieś tam za nami ciągnąć. Więc warto jest właśnie sobie to uświadomić, z jakim nastawieniem wstaję najczęściej, czyli jaki mam nawyk. I jak sobie to uświadomimy, to możemy dopiero wtedy to zacząć zmieniać, czyli świadomość wpływa na nasze, na moc wpływania, zmieniana, zmiany tego. I bo gdy sobie uświadomimy, że jest to już nawyk, że to już nawet nie jest to, że dzisiaj je, będzie ten ciężki, trudny dzień, tylko już nawykowo mi się to w głowie pojawia. No to każdy nawyk można zmienić. To jest właśnie piękne, że każdy nawyk można zmienić, więc warto się stymulować do tego, że po prostu przywołuję wdzięczność i jak będziesz to praktykować przez dłuższy czas, zobaczysz, że w miarę praktykowania będziesz coraz częściej, coraz, właśnie coraz łatwiej budzić się z wdzięcznością. I to się totalnie odmieni cała codzienność i całe. Oczywiście wpływa na życie, więc obwieszczać z rana łaskę Twoją, a w nocy wierność Twoją. Z czym, wsta- z czym się kładziesz, też z tym wstajesz, jest takie powiedzenie, nie? A w nocy wierność Twoją. Z czym, z czym zasypiam? Czy z tym, że jutro właśnie znowu też mnie coś tam czeka, nie? Czy zasypiam z wdzięcznością za to, co dzisiaj było dobrego, nie?
Na lutni o dziesięciu strunach i na harfie przy dźwięku cytry, bo rozweseliłeś mnie, Panie, czynami Twymi, raduję się z dzieł rąk Twoich. Bo rozweseliłeś mnie, Panie, czynami Twymi. Jakie to piękne, nie? Czyli, że po prostu dziękuję za ten wpływ, nie? Za, e, za te dzieła. Jakże wielkie są dzieła Twoje, Panie, bardzo głębokie są myśli Twoje. Człowiek nierozumny nie zna ich, a głupi nie pojmuje tego. <laughs> Boże, chyba cały psalm zaznaczę. Choć wyrastają bezbożni jak ziele i kwitną wszyscy złoczyńcy i tak zginą na zawsze. Ty zaś, Panie, jesteś wywyższony na wieki, bo oto nieprzyjaciele Twoi, Panie, bo oto nieprzyjaciele Twoi zginą. Pójdą w rozsypkę wszyscy złoczyńcy. Róg mój wywyższyłeś jak róg bawołu. Namaściłeś mnie świeżym olejkiem. Oko moje spoglądać będzie z pogardą na nieprzyjaciół moich. Uszy moje usłyszą o klęsce złośników, którzy powstają przeciwko mnie. Sprawiedliwy wyrośnie jak palma, rozrośnie się jak cedr Libanu. Zasadzeni w domu pańskim wyrastają w dziedzińcach Boga naszego. Jeszcze w starości przynoszą owoc, są w pełni sił i świeżości, aby obwieszczać, że Pan jest prawy, że jest opoką moją i nie ma w nim nieprawości. Takim jest Psalm dziewięćdziesiąty drugi i jeszcze przeczytamy dziewięćdziesiąty trzeci. Pan jest królem, oblekł się w dostojność. Pan oblekł się i przepasał mocą. Utwierdził okrąg świata, tak że się nie zachwieje. Mocno stoi Twój tron od dawna, Tyś jest od wieczności. Podnoszą rzeki, Panie, podnoszą rzeki swój głos, podnoszą rzeki swe wzburzone fale, na szum, nad szum wielkich wód, nad potężne fale morskie. Mocniejszy jest Pan na wysokości, świadectwa Twoje są godne wiary. Ozdobą domu Twego, Panie, jest świętość po wsze czasy. I na tym dzisiaj zakończymy. Więc mam nadzieję, że też jesteście tak zaniesie-, zaniesieni, uniesieni, zainspirowani jak ja. Przepiękne te psalmy, które dzisiaj wybrzmiały, to po prostu e, piękne. No. E, więc e, zachęcam do tego, żeby jeszcze do nich zajrzeć, żeby sobie gdzieś tam popodkreślać właśnie, czy przepisać, czy, czy wydrukować i niech to tam sieje w sercu ziarno radości, wdzięczności i obfitości. Całuję. Wszystkiego dobrego. <laughs>